Maja biegła jak obłędna, przyspieszała krok po kroku, o krok była na wkroczenie na imprezę tego roku. Spóźnić się na coś takiego błędem byłoby szalonym, lejąc więc na etykietę, w mig przebiegła na czerwonym. Choć unikła katastrofy, wszystko po jej myśli grało, lecz na miejscu coś poczuła, czegoś Mai brakowało. Mai cień gdzieś zniknął cały, szok straszliwie to był duży, a się zwiększył, gdy znalazła go w rosnącej krwi kałuży. Wnet zjawiła się policja, oj, nie było sielankowo, zaś o Mai poszły plotki, że zrobiła to celowo.
Wcale nie! <laughs> Cześć!
Chcesz rozmawiać z swoim cieniem? Chyba czoło masz w gorączce. Przecież widzi każdy głupi, że on leży teraz w śpiączce. Kiedy wreszcie się obudzi, nie możemy mieć pewności. Masz codziennie go odwiedzać! Wykaż nieco dojrzałości!
Zdruzgotane dziewczę czuło, jak mu żal się w sercu ścieli, a nie miała żadnych psiapsił, koleżanek czy kumpeli. Z próżnej zołzy etykietką każdy mijał ją z oddali i tak teraz, tak jak zawsze, nikt nie słuchał Mai żali. W całym mieście jeden człowiek tej doznawał przyjemności. Był to Eryk, miał lat 9, wysłuchiwał ją z <clears throat> grzeczności. Mu żaliła się z problemów, pryszczy i życiem obrzydzeń oraz gdy ją rzucił chłopak, czyli średnio raz na tydzień.
To wszystko niesprawiedliwe! Czy to są wariaci sami? To wcale nie moja wina, że się plątał pod nogami. Każdy palcem mnie wytyka, pieczęć winy mi wypala i do tego śmieli mówić, że ja jestem niedojrzała!
Gdybym tak czas cofnąć mogła, łzy zmieniłabym w chichoty. Czemu człowiek cierpieć musi za te kilka chwil głupoty?
Szczerze wierzę twoim słowom. Wiem, że dobrze chciałaś zrobić.
To impreza roku była! Co, się miałam nie wyrobić? No bezczelność!
Co jest?
Czytaj.
Tym nakazem narzuconym masz się w sprawie cienia stawić pod adresem wyznaczonym.
Świetnie. Pójdę. Mam swą godność, lecz jak dowcip to głupawy, to się okpić nie dam łatwo.
Ech, cóż mam rzec. Miłej zabawy. Me pokłony, miła Maju, radość serce me napawa. Wyrok wkrótce twój poznamy, zaraz zacznie się rozprawa. Cienie szczurzyc, cienie ptaszyc, rozmaita zgraja gości, cienie czarne, cienie białe. O, nie ma cienia wątpliwości. Już za chwilę będzie ubaw. Sędzia się wyłoni z cieni i się zacznie wraz z północą proces mroku w sądzie cieni. <laughs>
Bracia cienie, straszna zbrodnia naszą siostrę dziś spotkała. Z winy głupiej, pustej zołzy, co cień własny zaniedbała.
Ej!
Cisza! Pozywają ciebie dzisiaj za twe grzeszne przewinienia, pogrążeni w żali morzu, ojciec z matką twego cienia. Morderczyni, żmija, wiedźma, cierpień nam przyniosła żniwa, zawsze była podła, chamska!
Głupia, próżna i leniwa! Jeśli mogę, Nie ulega wątpliwości, że żądamy kary strasznej, pełnej zimnej surowości, by ją wtrącić w dół otchłani, tam o wodzie i o chlebie będzie siedzieć, aż się stanie Maja cieniem samej siebie.
rzekł adwokat. Oczywiście by nie było, że wróżymy tylko kata. Przydzielimy zaraz tobie, Maju, cienia adwokata.
To koniecznie cień być musi? Nie mam nic do etniczności. Jednak szczerze wytknąć muszę, ktoś tu jest w Solidarności.
Chcesz człowieka na obrońcę?
Odrzekł sędzia.
Niech się stanie! Kto najbardziej w świecie ludzi budzi twoje zaufanie?
Nienawidzę ciebie, Maju.
Cicho bądź i mów rymem.
Pierwszych świadków zatem proszę, by urzekli nas w zeznaniach o potwornych Mai czynach i jej strasznych poczynaniach. Nasze biedne, drogie dziecko wciąż nam w listach się żaliło, jak przez Mai chamskie czyny życie mu się obrzydziło. Kiedy tylko spać się kładła, spisywało swoje bóle, jak go zawsze gdzie nie pójdą, ignoruje tak nieczule. Nigdy z nim nie rozmawiała, go publicznie się wstydziła. Jak półcień się czuł, on ciągle tak w kompleksy go wpędziła.
Ale
Cisza!
Rym, Maju, rym.
Rzekły cienie z oczu Mai.
My też zdanie mamy nasze, z nas naoczni są świadkowie.
Wy Brutusy, wy Judasze!
Pamiętamy całkiem dobrze, jak gdy Maja była mała, ciągle skacząc na skakance, cień swój biedny obijała. Stos siniaków zostawiła i nie gryzło ją sumienie.
Protestuję, sprzeciw, weto! To jest zwykłe pomówienie! Sprawiedliwość będzie ze mną, gdy Temida karty rozda. Jak w tym filmie, co usnęłam.
Jaki tytuł?
Zabić Drozda.
Wtem nastąpił przełom w sprawie i głos rozległ się z oddali. To majowy cień na wózku powoli wjechał do sali i rzekł.
Ja do Mai nie mam żalu, by wybaczyć jestem zdania. To jest jak 300 tysięcy wypłaci odszkodowania.
Bardzo dobrze. Niech tak będzie. Sąd ofiary bierze stronę. A ty, Maju, czy cokolwiek chcesz na swoją rzec obronę?
Te, obrońca, byś się ruszył! Migiem wybaw mnie z opresji.
Sędzią. Ja tylko chciałem powiedzieć, ja z tym nie mam nic wspólnego. Wychodzę. Do widzenia.
Chociaż jak coś wtrącić mogę, skoro już tu dzisiaj goszczę, ja cieniowi Mai szczerze, cóż tu dużo rzec, zazdroszczę. Jak wie każdy, każdy człowiek ma cień mleczny i cień stały. Ten pierwszy umiera z chwilą, kiedy robi się dojrzały. Stały rośnie w jego miejscu. Mnie śmierć także wkrótce czeka, bowiem z chwilą, kiedy człek dojrzeje, wnet kostucha już nas sieka. Maja zaś na swego cienia nieśmiertelną rzuca smugę, będąc tępą, pustą laską, wyświadczyła mu przysługę. Bowiem z wszystkich mlecznych cieni on najdłuższe spędzi dzieje. Się umówmy, no bo Maja przecież nigdy nie dojrzeje.
What the Co?
Sąd rozpatrzył całą sprawę i niniejszym rzeknie słowo, że kraj uniewinnia.
Jest! Jest! Jest!
Ale tylko warunkowo. Podczas gdy twój cień w spokoju się oddali na leczenie, masz przygarnij i nam poniańcz opuszczone dzieci cienie.
Chwila, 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 chwila!
Tak się kończy ta opowieść, pełna trwogi i boleści. I tu pewnie się zapytasz, jaki morał z opowieści. Niechaj zabrzmi więc przesłanie proste, chociaż niebanalne. Weź nie przechodź na czerwonym, skutki są katastrofalne.